Witam, witam wszystkich akwarystów. E, troszkę mnie nie było, e, no ale mam nowinę. E, udało mi się skończyć mój fish room. Już chyba więcej e, z tych zbiorników nie zmieszczę. No nie, nie nagrywałem nic, no bo byłem zajęty właśnie wstawianiem regałów, uzupełnianiem ich, e, częściową aranżacją, oświetlenie, fi-, filtracja i tak dalej i tak dalej. No ale efekty są. Zaraz zaczniemy w sumie od starej części. Klasyczna sześćdziesiątka, Molinezje. Eee, tu mam krewetkarium, krewetki Blue Velvet, ale jeszcze też nie zrobiłem oświetlenia, niedługo będzie. To czterdziestka z gupikami. Bardzo fajna odmiana Blue, Blue Tiger King Cobra. Tu takie akwarium też osiemdziesiątka, yy, z, z młodzieżą plus Snow White'y, już takie podrośnięte już się wyklarują płcie, jak widać. Gupiki moskiewskie, Red Tiger King Cobra, Platinum, Albino, Red Dorsale, Albino. Tu znowu podrostki w sto dwunastce. Kotnik z drobnotkami nadobnymi. A tutaj mamy gupiki takie koi, Radostomusy, Kirysy Venezuela Orange, Rasbory Galaxy w tym zbiorniczku. To jest taki, może być, udało mi się dopasowane kupić, yy, ma około stu litrów pod, z przedziałką na dwa. Przejdziemy na drugą stronę regału. Yy, tu mamy kotniczek z wieloplonkami, ale choć ich nie widać. Yy, tu klasyczna sześćdziesiątka, minory, miedziki, yy, gdzieś tam się pochowały bocje. Mm, tu wyżej Kirysy Sterbai, yy, tetry cesarskie, gupiki Blossinga, co bardzo mi się podobają w kosteczce, trzydziestce.
A tutaj mam, e, będę miał taki zbiornik z rybkami na kwarantannę po prostu. No i co? No muszę się pochwalić, yy, że udało mi się stworzyć miejsce i zbudować dwa nowe regaliki. Yy, pierwszy po lewej regał sto dwadzieścia trzy na sześćdziesiąt i na dwieście dwadzieścia. Yy, pompa Atman dwadzieścia watów, osiem zbiorników po sto dziesięć litrów. E, filtracja częściowo U J, e, gąbki, e, i filtracja podżwirowa, tak jak widać w czterech testowo. E, więc tu mamy na jednym regale osiem zbiorniczków sto dziesięć litrów. E, oświetlenie H P T A wszędzie. Mm, tu mamy kolejny regalik, e, z pięcioma poziomami. E, co jest tutaj na każdym poziomie po trzy akwaria, czyli łącznie piętnaście sztuk po trzydzieści litrów. E, proporczykowce z Kaplopes sobie tu pływają. E, tutaj krewetki red cherry, e, z drobniczkami, jednie, jednodniówkami. Tam też, e, kotnik z gupikami moskiewskimi. No tu to są akwaria dla podrostków młodych do selekcjonowania. Mm, tu mamy kilka sztuk, e, dokładnie sześć mieczyka koiliry. Też będę chciał rozmnażać, zobaczymy, jak to nam pójdzie. No i tutaj reszta, no to są, e, albo, e, akwaria dla podrostków, jak ja to mówię, albo tak jak tutaj, e, typowo kotniczki, no nie? Udało mi się wszystko zmontować, oświetlenie, filtrację. Jak na razie jestem zadowolony. I możemy zająć się kolejnymi nowymi gatunkami, no. A tu chwilowo trzymam co? Też trzymam gupiki do selekcji, yy, mieczyki liry. A tutaj zwykłe delty, też takie różne miksy. Platki swojego chowu. Trzy odmiany.
Ramirezy i kosiarki. Na górze jeszcze udało mi się zrobić dwa kotniczki, takie rezerwowe, można powiedzieć. No i co? No i można powiedzieć, że zmieściłem w tej oto kotłowni, a tutaj jeszcze mam, to jest zbiorniczek z żyrnkami metalicznymi, zapomniałem dodać. I tam jeszcze kotniczek, tu siedzi gupiczka. I tu ostatni zbiornik. Razbory klinowe, ee, kirysy pandy. Tak więc ogólnie udało mi się trochę tutaj zmieścić tych zbiorników. Plusem jest, atutem jest to, że to jest kotłownia, gdzie jest e, ciepło, no temperatura nie spada poniżej tam dwudziestu trzech stopni, a przeważnie jednak dwadzieścia cztery średnia jest. Więc na plus. Grzałka odpada. E, tam sobie zrobiłem też taki, no, e, kupiłem wąziutki regalik na różne graty, na Artemię, wylek Artemii, tam w rogu Alophorus, więc e, karmimy żywym Artemią Alophorusem, e, mrożonkami. Staramy się, no, żeby te rybki były zdrowe, miały pełne brzuszki. No jak tam troszeczkę jeszcze tam e, podszykuję resztę, no to zrobię małą aktualizację. W razie pytań proszę pisać. E, ja jestem dumny z mojej hodowli, że udało mi się zresztą wpasować, e, <laughs> wkomponować na styk, tak na wymiar można powiedzieć, ale to każdy mówi e, tyle zbiorników, tak, o takich wielkościach. No ogólnie tu są czterdzieści dwa zbiorniki. I bawimy się dalej. Życzę wszystkim udanej zabawy z akwarystyką. Pozdrawiam.